Tradycyjnie jak co rok spotykamy się na jaworznickim rynku, żeby przekazać betlejemskie światło pokoju, które tradycyjnie harcerze przywożą do miasta. I dzisiaj wspólne kolędowanie. Będą górnicy zespołu górniczego Sobieski, będzie zespół śpiewaczy Jelenianki i harcerze. Wspólnie pokolędujemy, przekażemy światło pokoju i tym sposobem wprowadzimy się już powoli w świąteczny nastrój.
Jako harcerze Związku Harcerstwa Polskiego, przekazujący święty płomień z groty Narodzenia Pańskiego w Betlejem, dzielimy się z Państwem tym darem, by realnie czynić pokój w życiu i by przeżyć święta Bożego Narodzenia w pokoju oraz dawać nadzieję tym, którzy doświadczają jego braku.
Jaworzniccy harcerze po raz kolejny przekazali mieszkańcom betlejemskie światło pokoju. Pod jakim hasłem przebiegło to wydarzenie tegoroczne?
Tegoroczne hasło Betlejemskiego Światła to Czyńmy pokój. Jaworzniccy harcerze przywieźli światło już 10 grudnia. Podczas zlotu betlejemskiego w Zakopanem je odebrali i powoli przekazują mieszkańcom, również w swoich środowiskach, w szkołach i do swoich domów.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Przekażmy sobie znak pokoju. Przekażmy sobie znak.